Polska scena muzyczna jest w żałobie. dwudziestego pierwszego sierpnia zmarł Stanisław Soyka, wybitny wokalista, kompozytor i instrumentalista, którego twórczość na stałe zapisała się w historii polskiej piosenki. Wiadomość o jego śmierci poruszyła fanów, artystów i osoby publiczne. Świat muzyki zareagował natychmiast. W mediach społecznościowych pojawiły się setki wzruszających pożegnań. Muniek Staszczyk, który wielokrotnie występował z artystą, napisał: Stasiu, drogi przyjacielu, kochałem cię i podziwiałem. Zawsze jak byliśmy razem na scenie, to było wyróżnienie dla mnie i dla T-Love. Będę tęsknił. Wtórował mu Czesław Mozil, publikując krótkie, ale wymowne słowa. Stanisławie, to nie jest okej. Mistrzu, śpiewaj. Artystę pożegnał zespół Raz, Dwa, Trzy, a także autor tekstów Jacek Cygan, który wyznał: Żegnaj, Stasinku, kochałem cię jak młodszego brata. Śmierć artysty jest tym bardziej wstrząsająca, że tego samego dnia miał on wystąpić na festiwalu w Sopocie podczas koncertu poświęconego zmarłym legendom. Wielu żegnających artystę nawiązywało do jego twórczości. Trafnie ujął to Kuba Wojewódzki, cytując jeden z najsłynniejszych utworów muzyka. Na miły Bóg powinieneś wiecznie trwać. Te słowa najlepiej oddają uczucia, jakie towarzyszą odejściu Stanisława Soyki.